In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Duchu Święty, Duchu miłości <clears throat> Ojca i Syna, <clears throat> obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich tych komnat, w których zapomnę o świecie, abym poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Ukochany Mistrzu, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Proszę usiądźmy.
Moi kochani, idziemy dalej w naszym przygotowaniu do odbudowy Kościoła. Niebo nam przychodzi z nieprawdopodobnymi orędziami. Otrzymujemy teraz od Boga Ojca naukę ponad orędzie dziesięciostronowe o wierze, o źródłach pomnam, o źródłach pogłębienia wiary. Wczoraj zebrałem parę myśli. Na ziemi pozostaje jeszcze przestrzeń do wiary. Miłość wypływa z wiary. Jeśli nie ma wiary, nie ma mowy o żadnej dzieci miłości. To jest humanitaryzm, umowy ekonomiczne. Z wiary płyną zasługi. Do każdej łaski, pamiętajcie, jest przypisane cierpienie. Kochane dzieci, mówi Bóg Ojciec, wiara nie pozostawia miejsca na pewność, dopóki żyjecie. Ta stała niepewność będzie waszą udręką. I stąd się musimy borykać nieraz z wątpliwościami, z niestałą wiarą. Nigdy nie pozyskacie pewności, ponieważ wiara porusza się w świecie niepewności. W świecie, który jej przeczy, który z nią walczy wszelkimi możliwymi sposobami. Dzieci, nie ma żadnej pewności w świecie to, co robią, to, co wam obiecują, to, co gwarantują. Choćby się wam wydawało, że to jest coś pewnego, że otrzymujecie pięćset na dziecko, za tym musi coś być. Wielki kamuflaż, żebyście byli, byli spokojni. Może się okazać, że stracicie ojczyznę. Wiara jednak w świecie żyje poprzez łaskę w duszach wierzących. Im więcej wiary, tym więcej mnie w świecie.
Dziś rozważałem w kontemplacji święty Jan Ewangelista. Pięknie mówił. Dziś Kościół za mało rozlewa łaski na świat. Z czym to jest związane? Dzieci, z brakiem wiary. Im więcej wiary, tym więcej mnie, Boga w świecie. Im więcej wierzący, tym silniejsza jest moja obecność pośród was. Przeciwni o tym dobrze wie. Całe połacie Europy sto lat temu były dzieci wierzące, a dziś na to miejsce pojawiły się białe plamy, białe kruki. Im więcej wierzących, tym silniejsza jest obecność Boga wśród was. Tak więc świat, zabijając wiarę, stara się uśmiercić nie tyle wiarę, o ile mnie. Komuniści dzieci ogłaszali, że nie ma Boga. Przyszła Europa, Unia Europejska, nasi przywódcy duchowi powiedzieli wam, że Bóg tylko w zakrystii i w twoim serduszku. Dzieci, mechanizm bardzo prosty. Stworzyć taką formę duszpasterstwa, że po najsilniejszym dla was świeckich sakramencie bierzmowaniu, gdzie powinien być power wiary, wszyscy goodbye Winnetou mówią Kościołowi, Bogu. Pan Bóg teraz wymienia, zabijanie wiary odbywa się przez prowadzenie działań, badań, doświadczeń naukowych, mających udowodnić człowiekowi, że nie potrzebuje Boga, ponieważ sam potrafi wszystko stworzyć, czego potrzebuje do istnienia. Już tyle razy wam ogłaszali, opanowali, jest lekarstwo na raka, jest tamto. Jak ci rekord świata choroby rakowej, znam przypadek już tygodniowy. Rozkroili, zszyli, powiedzieli do tygodnia. Omadla Małgorzatę. Zdrowa! Dwa tygodnie temu zdrowa. Nagle coś ją zabolało. Poszła do, lekarz, do lekarza. Rak. Już jest, leży dzisiaj w trumnie. Dzieci, za chwilę może nas nie być.
Wszystkie badania, działania, doświadczenia naukowe mają na celu udowodnić człowiekowi, że nie potrzebuje Boga, ponieważ sam potrafi wszystko stworzyć. Amerykanie byli już na etapie takiej euforii, że zbudowali rakietę, która startuje wahadłowiec. Dzieci leci w niebo, wraca na ziemię, ląduje. Wydawało się, że mają już wszystko w kieszeni. To i na ich oczach ten wahadłowiec raz czy dwa razy pyknął i uspokoili się. Na oczach kilkudziesięciu tysięcy na Florydzie obserwowali start Kolumbii. Najpierw nakręcali program, wybierali Amerykanie nauczycielkę, która poleci w kosmos. Całe mechanizmy nakręcenia ducha. Wszyscy patrzą. Po ośmiu sekundach pyk! No i co, Ameryko? Zuchwałość dzisiejszej techniki sprzeciwia się mi, poddając wątpliwości pochodzenie wszechrzeczy. Myśmy opuszczali seminarium przekonani, że teoria Darwina o ewolucji nie przeczy prawom wiara, nie? A kiedy czytam nasze orędzia, co Bóg wyjaśnia? Zuchwalstwo, rozumiecie? Wszystko to wymyślają, żeby wątpić w pochodzenie wszechrzeczy. Wynalazki w swoim założeniu miały ułatwić życie człowiekowi, aby miał więcej czasu dla Boga i dla rodziny. Dobrze wiecie, że stały się zaprzeczeniem pierwotnej ideologii. Bóg Ojciec to wyjaśnia. Mamy więcej czasu? Mając samochody, pociągi, samoloty, mając przy sobie komórki, niewolnikami prędkości, konsumpcji materii staliśmy się. Bóg Ojciec mówi bardzo konkretnie, wynalazki wyparły Boga i zdewastowały rodzinę.
Co z tego, że mamy dzisiaj pralki, które same wirują, dzieci same suszą. Jeszcze nie słyszałem, żeby pralka prasowała, no ale to do tego wtedy dojdzie. Ale co z tego? Dzieci nie mają mamy. A moja mama prała na tarle. My z mamą nosili pranie do rzeki, bo nie stać nas było na wodę ze, staj, ze ściany i nosić w wiaderkach, więc do rzeki dzieci. Tam pomagało się mamie jako małe dziecko wykręcać. Dzieci urobili się, ale my mieli mamę. Kapujecie? A wasze dzieci mają żłóbki, przedszkola. Ale później mają was gdzieś. Tylko w krótkim czasie wejdzie ustawa o dziecko. Nie tylko z próbówki, ale z inkubatora, że państwo polskie będzie chowało obywateli. Wynalazki wyparły Boga, zdewastowały rodziny. Wynalazki, to tu będziecie wieszać Pana Boga imię, wynalazki stały się narzędziem szatana, który trzyma was na uwięzi w zupełnej nieświadomości. Gdy po raz pierwszy z moją pierwszą książką mistyczną były orędzia Ottavianiego, pana kapłanów, Micheliego, to tam byłem na Pana Bosku wścieknięty. No cały czas było mówione materializm i konsumpcja. A, dzieci. Weźcie tylko orędzie naszą ocenić sobie Ducha Świętego w dwudziestym ósmym tomie. Co mówi Duch Święty o konsumpcji? I mówi o potędze umartwienia, powściągliwości. Wiara, która jest zaprzeczeniem realiów znanych człowiekowi, wprowadza do świata dysharmonię. Dzieci, to jest logiczne. Jak mnie się pytają w sądzie, prokurator spisują, z czego się utrzymuje? Z darów opatrzności. Piszą tak. Już nie dyskutują ze mną. Oni mają problem, no nie?
A dla mnie to jest oczywiste. Bóg rzekł słowo pomoże. On miał realia. Wszystko. Wypłata, porozliczać i przedstawić państwu każdą złotóweczkę, na co poszło. Żebyście czasami jakiegoś watu gdzieś nie, nie upośledzili. Dzieje się tak na skutek grzechu, który utworzył świat oparty na grzechu i poddany grzechowi. Dlatego z takim rozmachem wprowadzają, wprowadza się wszystkie dewiacje osobowe w system prawa i stawia się na piedestale i dewastuje się wasze dzieci. Nadejdzie czas, że owieczki wam będą rodziły waszych obywateli. Dzieje się to na skutek grzechu, którzy, który utworzył świat oparty na grzechu i poddany grzechowi. Dopóki świat rządzi grzech, świat istnieje poddany prawom, jakie w nim utworzył i mimo, i mimo, że stacza się ku zagładzie, funkcjonuje, zdawałoby się, bez zarzutu. Z tej tu perspektywy rozumiecie, dlaczego nie chciano intronizacji w Polsce, tej, jaką chce Bóg. Podporządkowanie państwa pod prawo Boże, pod króla. Dzieci, jak poleci ta, ta składanka z kostek Lego. Współczuję wam w blokach, w miastach. Będziecie wyli. Wiara niszczy ten stan świata na grzechu, ponieważ prawidła światowe podważa prawidła światowe i wystawia na pośmiewisko pychę tego pokolenia.
Dlatego wiara zawsze działała wbrew wszystkiemu i wbrew wszystkiemu. Wiara sprzeciwia się człowiekowi, przynosząc chwałę Bogu. Tak więc wszyscy wierzący sprzeciwiają się sami sobie i w ten sposób podnoszą chwałę, przynoszą chwałę Najwyższemu Bogu, uznając samych siebie za poddanych wobec wiary, której ani rozumem, ani sercem nie zdołają zmierzyć. Jak to zrozumieć? Wierzący sprzeciwiają się samym sobie. Bo jak się przyjmuje prawo Boże, no to trzeba zrezygnować nieraz z własnego uczucia, z przyjemności, z pragnień. Pięknie o tych cnotach, o owocach, o owocach, darach Ducha Świętego mówi w naszych orędziach Duch Święty. Zachęcam do tej lektury dzieci. Zachęcam. To się oczy otwierają. W jakiej próżni my funkcjonujemy. Wiara jest ukryta w sercach swoich czcicieli, jednak poprzez poddanie się jej panowaniu w sercu człowiek nieraz ukazuje jej wymiar w świecie i dzieje się to za przyczyną Ojca Wiary, Wszechmogącego Boga, który jest dłużnikiem wszystkich wzywających Go z wiarą. I niejednokrotnie z tego zdania pięknie wynika, że człowiek ukazuje w świecie wymiar wiary. Dzieją się cuda. Przemawia tak pięknie, że nawraca tłumy. Potężna odwaga, nie boi się niczego. W tych przypadkach pamiętajcie, Bóg Ojciec jest waszym dłużnikiem. Gdzie jest wzywany, tam gdzie jest wiara, tam Bóg jest wzywany. Kto wierzy, zobowiązuje mnie do troski i opieki wobec niego. Dzieci, to jest nasza siła. Żadne gdymanie, żadne spotykanie w płaszczyźnie dialogu, tolerancji, równości dzieci. Kto wierzy, zobowiązuje mnie do troski i opieki wobec mnie.
Wszystko, co naderwiemy w płaszczyźnie relacji do Boga, dzieci, jest nam później zabrane. Tracimy. Nie mogę porzucić tego, kto z ufnością powierza mi wszystkie moje sprawy. Bycie dłużnikiem oznacza, że człowiek, który wierzy, zdobywa zasługę, którą ja winien jestem mu spłacić. Dzieci macie, mamy gwarantowaną opiekę Boga, kto wierzy. Uczyniłem się waszym dłużnikiem, obiecując wam zbawienie poprzez wiarę, obiecując wam wieczną nagrodę dla tych, którzy w wierze pokładają nadzieję. Pamiętajcie, że czcząc mnie w Najświętszym Sakramencie, oddajecie cześć samemu Bogu, a czynicie to przez wiarę. Nie jest to możliwe bez wiary, ponieważ nie jest możliwe oddawanie czci boskiej kawałkowi chleba, jeśli nie wierzy się, że jest w nim obecny Bóg. Dlatego ci, którzy nie wierzą, nie oddają mi czci przez przebywanie w mojej obecności i wypowiadanie słów modlitwy. To jest dzieci logiczne, proste. Pamiętajcie, aby przebywając w mojej obecności, dokładać wszelkich starań, aby czcić moją nieustanną obecność w Najświętszym Sakramencie. Nie są ważne słowa modlitw, nie są ważne wasze pieśni tyle, ile ważna jest świadomość mojej obecności. Tu jest Bóg. Staję i klęczę u Jego stóp. Rozmawiam z Nim, moim Bogiem. Pielęgnujcie wiarę, pamiętajcie, go czcicie, kto stoi przed wami ukryty, ale obecny z całą swoją boskością, z całą swoją mocą. Powtarzajcie, powtarzajcie słowa modlitwy. Nie zapominajcie o tym, przed którym te słowa powiadacie. Lepiej wam jest milczeć, niż mówić bezwiednie. Lepiej jest wam milczeć, niż śpiewać bez opamiętania, zapominając o mojej obecności. Jak wielka jest nagroda dla tych, którzy powiększają w sobie wiarę, w moją żywą obecność w sakramentach, jak wielka kara dla nieszczęśników, którzy lekceważą tę obecność. Z tego dzisiaj sobie nikt nie zdaje sprawy, co nas czeka za lekceważenie, lekceważenie Bożej obecności w świętych sakramentach. Dałem wiele znaków światu, aby poznał, że prawdziwie jestem obecny pod postacią chleba i wina. Jeśli te dowody są dla was zbyt małe, to znaczy, że nie ma w was wiary. Wiara jest łaską, którą należy pielęgnować. Jest łaską, którą wam daję i odbieram, jeśli jest niedoceniona i nierozwijana. Pamiętajcie o tym, że Bóg również łaskę wiary odbiera. Na waszych oczach. W czasie bierzmowań waszych dzieci dokonuje się odebranie w wielu przypadkach przez Boga łaski wiary. Niedoceniana, byle jak przygotowana katechetycznie, wybimbane to punktowo, bez przekonania. Dzieci, sakrament bierzmowania, ktoś poda definicję dzisiejszy, jest to odebranie łaski wiary przez Boga, zaliczysz u mnie egzamin z teologii. To jest jeszcze robione rękoma biskupa lub jego delegata, którego wyznaczy na bierzmowanie. Powtarzam więc jeszcze raz. Wiara jest łaską, którą wam daję, ale odbieram, jeśli pozostaje niedoceniona i nierozwijana. Jest łaską, która znika wskutek oddawania czci i wierze innym bóstwom. Zapomniana i zanieczyszczona w wierzeniu Boga pogan traci życie w duszy i zamiera. Perfekcyjnie rozwinął to, moi drodzy, ekumenizm. Tydzień jedność z Żydami, z islamitami. Chrześcijanin, który otrzymał zalążek wiary, <clears throat> nie musi być człowiekiem wierzącym, bowiem wiara jest łaską daną do świadomego rozwijania.
Jest to bardzo bolesne. Chrześcijanin, który otrzymał zalążek wiary, nie musi być człowiekiem wierzącym. Kapłan, który otrzymał święcenia kapłańskie, dzieci, nie musi być człowiekiem wierzącym, bo wiara jest łaską daną do świadomego jej rozwijania. Nikt, kto sobie tego daru nie ceni, nie przymnoży w sobie wiary w sercu i tak wszystko w nim będzie wzrastało wraz z nim. Oprócz tej jednej cnoty, która bez udziału człowieka pozostaje uśpiona, aż czasem zaduszona w duszy. Amen. Dzieci temu służą różnorakie formy dewastacyjne. Zabranie katechezy kapłanom, danie świeckim. Dzisiaj jest plan duszpasterski episkopatu, że znowu poprzygotowują do posługi moderatorów świeckich. Dadzą papiery i to mają robić młodzi, bo młodzi potrafią mówić do młodych. Ostatnio panu Łukaszkowi tłumaczyłem, że przełożony w seminarium powinien mieć minimum pięćdziesiąt lat. Bo jak dziecko pięcioletnie w kapłaństwie wychowa kleryka? Jak co on widział w życiu? Co on doświadczył? Ma nawalone zlepki idei pogańskich, teorii naukowych i myśli, że to funkcjonuje.